Piątek w wielu miejscach upłynie nam pod znakiem chmur i mgieł, ale będą też miejsca, obszary, gdzie spodziewamy się słońca, zwłaszcza na zachodzie, na południowym zachodzie Polski. A na wschodzie jeszcze wciąż niestety całkowite zachmurzenie, no i bardzo gęste mgły, które miejscami utrzymują się od rana, zwłaszcza na północnym wschodzie kraju. Tam jeszcze w tej chwili widzialność jest ograniczona do dwustu metrów. Ta sytuacja powinna się w ciągu dnia poprawiać, ale niestety wieczorem już ponownie w wielu miejscach będzie, będą tworzyły się zamglenia, więc ostrzegamy kierowców, aby uważać na drogach. Widzialność mocno ograniczona. Poza tym ciepło, nadal bardzo ciepło jak na grudzień, od trzech stopni dzisiaj w najcieplejszym momencie dnia na Podlasiu, na Lubelszczyźnie, do maksymalnie siedmiu stopni nawet na Nizinie Szczecińskiej. Przejaśnienia, rozpogodzenia w części zachodniej. Na wschodzie, tak jak wspomniałam, pochmurno z opadami mrzawki na krańcach wschodnich kraju. Wiatr słaby, południowy, a ciśnienie bez większych zmian. Jutro w temperaturze bez większych zmian, bo ponownie od trzech do dwóch stopni na wschodzie do sześciu stopni na zachodzie. No i wciąż przewaga sporego zachmurzenia, wręcz całkowitego. I dzień zapowiada się niestety także bardzo mglisty, bo i w nocy, i jutro w ciągu całego dnia w wielu miejscach mogą się utrzymywać przez cały dzień niestety te gęste mgły. Jutro raczej nie powinno padać, chociaż nie wykluczamy, że w części wschodniej z tych niskich chmur będzie się wytrącała mrzawka, a słońce pokaże się od Niziny Szczecińskiej po Dolny Śląsk. Do zobaczenia.